Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym odcinku na temat Call of Duty Modern Warfare, a dzisiaj porozmawiamy sobie o paru nowościach, między innymi z uwagi na to, iż na oficjalnym blogu Call of Duty pojawił się nowy wpis na temat tego, w jaki sposób deweloperzy projektowali samą grę i samo strzelanie karabinami. To będzie pierwszy temat, natomiast z drugiej strony również wspomnę wam o paru nowych mechanikach, które w Call of Duty się pojawią. Zapraszam do oglądania. Od razu chciałbym zaznaczyć, że część z was jest lekko zdziwiona, część zadowolona, zdecydowanie mniejsza część, w zasadzie promil może troszkę rozczarowany tym, że Call of Duty postanowiłem się zająć. Myślę, że nie muszę tłumaczyć, dlaczego jestem dosyć mocno wypuszczony, jeśli chodzi o FPS-y w czasach rzeczywistych, o współczesne pole walki, z uwagi na to, że Battlefield 5 niestety nie jest tym, czym oczekiwałem w 100%, dlatego też będę starał się przynajmniej w jakiś sposób to Call of Duty wam pokazywać aż do premiery, a czy podczas premiery mi się gra spodoba, gdy będę już w nią grał, to czas pokaże. Także moi drodzy, pierwsza rzecz, od której chciałbym zacząć, to to, iż teraz gameplay, który widzicie, został wypuszczony mniej więcej dzień temu, chyba przedwczoraj, i jest to gameplay około 20-minutowy, który teoretycznie pokazuje grę w 4K, co tego tutaj nie uświadczycie z uwagi na to, że film jest w 1080p. Natomiast to, co w nim fajne, to to, że jest on całkowicie pozbawiony wszelkiego rodzaju komentarza, więc można usłyszeć naprawdę fajnie zaprojektowany dźwięk, wystrzały i wszystkie głosy środowiska, tak jak na przykład tutaj.
We've got a UAV on station, ready for flyover.
Dlatego jeżeli będziecie chcieli sobie posłuchać po prostu samej gry i obejrzeć cały gameplay beze mnie, to w opisie macie link do czystego, typowo gameplayu, tego, który widzicie teraz. Do tego sam gameplay pokazuje nam bardzo fajny motyw z grą tak zwaną realistyczną, po części realistyczną, bo taki też tryb w nowym Call of Duty będzie, a chodzi mi tutaj konkretnie o sekcję z noktowizorem, która odrobinę różni się w samym nawet zaprojektowaniu i przede wszystkim w strzelaniu z broni od takiej sekcji bez noktowizora, grając w dzień, ale do tego sobie za chwilkę dojdziemy. Przede wszystkim deweloperzy zwrócili uwagę w tym blogu na to, w jakim kierunku gra poszła i wydaje mi się, że nie trzeba mieć tutaj doktoratu z nie wiadomo czego, aby zauważyć, że w dalszym ciągu jest to poniekąd Call of Duty, ale z drugiej strony postawiono na zdecydowanie większą realistykę, na realizm strzelania, na realizm pola walki. I jak sam Jeff Smith zauważył i powiedział, był z tym pewnego rodzaju problem, bo zdecydowana większość deweloperów Infinity Ward pracowała również nad starszymi Call of Duty.
Ci wszyscy ludzie byli poniekąd związani z poprzednimi częściami, w związku z czym w niektórych aspektach bardzo ciężko było wyplewić z nich pewnego rodzaju przekonania, które w starszych Call of Duty były ok, były na porządku dziennym, biorąc pod uwagę lata, lata wstecz, ale w 2019 roku już nie są na tyle atrakcyjne, w związku z czym na przykład poprzednie Call of Duty, poprzednie odsłony były takie, a nie inne, były po prostu odgrzewanymi w cudzysłowie kotletami, zaryzykuję takie stwierdzenie. Myślę, że część z Was ze mną zgodzi, część nie. Natomiast Call of Duty Modern Warfare ma być takim nowym startem, biorąc pod uwagę nadchodzącą nową generację, nowy silnik i wszelkiego rodzaju nowe smaczki, które do gry zostały dodane. Deweloperzy Call of Duty Modern Warfare chwalą się, przynajmniej tak mówi Jeff Smith, że rozłożyli wszystko, co było w poprzednich Call of Duty, w poprzednich odsłonach na czynniki pierwsze i w zasadzie przebudowali je do obecnych standardów. Podobną rzecz zrobiono zarówno z projektowaniem map oraz z samym feelingiem strzelania, czy też z tym, w jaki sposób zachowuje się po prostu żołnierz na polu walki, jednocześnie starając się zachować ten vibe Call of Duty. Same karabiny, same bronie, wszelkiego rodzaju kroki, wszelkiego rodzaju movement, poruszanie się mają bardziej realistyczne podejście. Dźwięki, podrzut, wizualizacja. Można zauważyć w broniach, w karabinach, że będzie potrzeba odrobiny umiejętności, aby opanować przede wszystkim podrzut wertykalny, podrzut horyzontalny, no i to, co najważniejsza rzecz, która w tym Call of Duty będzie zaimplementowana w 100%, to tak zwany bullet travel time. Coś teoretycznie nowego w kodzie, co w samym założeniu dla nas na przykład Battlefieldowców jest dosyć proste, a chodzi mniej więcej o to, że jeżeli stoimy na przykład przy człowieku 5 metrów oddalony i strzelamy w niego, to w zasadzie nasz pocisk od razu celu dosięgnie. Nie ma tutaj żadnej zaawansowanej matematyki. Natomiast w przypadku, gdy już będziecie strzelali na średni dystans, to ten pocisk będzie musiał przebyć pewną drogę, czyli pewną podróż, czyli pewny travel time. W związku z czym trzeba będzie celować odrobinę z wyprzedzeniem, biorąc pod uwagę ten czas, jaki musi upłynąć między wystrzeleniem pocisku, między odległością, jaką różni pocisk od celu, no i dotarciem pocisku do celu, czyli no najlepiej do głowy naszego przeciwnika. To jest rzecz teoretycznie nowa, w praktyce na pewno dodająca wiele, wiele takiego realistycznego smaczku. Jeff Smith zaznacza również, że każda broń, która zostanie w grze pokazana, była ówcześniej przetestowana na strzelnicy. Moim skromnym <laughs> zdaniem, szczerze mówiąc, nie widzę tutaj żadnego powodu do chwalenia się, bo to jest chyba jakiś tam standard już w grach FPS aktualnie, że czymkolwiek się nie strzela, to jednak na początku się sprawdza, jak ta broń się zachowuje, aby później można było realistycznie odwzorować to w grze, ale z drugiej strony w Call of Duty do tej pory raczej Strzelanie nie było jakoś bardzo realistycznie pokazane, w związku z czym wydaje mi się pan Jeff Smith o tym po prostu wspomina. Same karabiny mają więcej wagi, czuć je bardziej podczas strzelania, co też zresztą widać na samym gameplayu. Jako przykład tych zmian w karabinach, w mechanikach strzelania i w tym wszystkim, o czym wam teraz mówię, podawane są na przykład SMG, czyli broń teoretycznie bardzo szybkostrzelna, która kiedyś w poprzednich Call of Duty miała dosyć spory recoil, w rzeczywistości jednak jest inaczej, gdyż SMG są to karabinki o małym kalibrze, w związku z czym są teoretycznie prostymi karabinkami do opanowania i w Modern Warfare mają one być najlepsze właśnie na średni dystans, a nie na bliski. Wspominałem wam ostatnio o tak zwanym Gunsmith, czyli miejscu, gdzie możemy zobaczyć, jak nasza broń wygląda i teoretycznie ją spersonalizować. Wspominałem wam o tym, że na każdy karabin będzie można założyć od mniej więcej 30 do 60 dodatków, ale nie wspominaliśmy o tym, że teoretycznie możliwości personalizowania swojego karabinu są na tyle szerokie, że, i tutaj cytuję właśnie pana Jeffa, spróbowali zrobić sytuację, w której wzięli zwykły shotgun i nałożyli na niego na przykład celownik snajperski, w związku z czym zrobili z niego shotgun na daleki, na bardzo daleki dystans, co teoretycznie nie jest niczym niesamowitym, bo po prostu dają nam wolną rękę w kwestiach całkowitej modyfikacji danej broni. Jeżeli powiększenie snajperskie to mało, to dołożono do niego na przykład długą lufę. Także tutaj mamy taki mniej więcej charakter tego, jak to powinno teoretycznie w grze wyglądać. Myślę, że już niedługo dowiemy się, jak to z tą personalizacją będzie wyglądało i czy faktycznie będzie ona na tyle realistyczna, tak jak do tej pory deweloperzy zapowiadają. Do tego w grze będzie możliwość zmieniania swoich dodatków do broni w trakcie rozgrywki, będąc już w samym meczu, tak jak na przykład ma to miejsce w Battlefieldzie od wielu, wielu lat. Takie małe usprawnienie, ale jednak warte odnotowania. Jeżeli chodzi natomiast o nowe mechaniki, to Jeff wyróżnia parę z nich, między innymi dynamiczne drzwi, o czym już wam wcześniej wspominałem. Można je wywalić z bara, kopnąć, otworzyć normalnie, wrzucić od razu zza otwartych drzwi granat. Jest tutaj naprawdę wiele możliwości. Do tego opcja, w której waszą broń możecie oprzeć o przeróżne przeszkody, o przeróżne rzeczy, o po prostu wasze środowisko. Możecie oprzeć ją o kamienie, możecie oprzeć ją o ziemię, możecie oprzeć ją o jakąś beczkę, drzwi. To wszystko sprawia, że podrzut waszej broni będzie łatwiejszy do opanowania. Kolejną nową rzeczą dodaną do Call of Duty będzie tak zwany taktyczny sprint, czyli sytuacja, w której nie możecie strzelać, wasza broń jest podniesiona do góry i biegniecie bardzo, bardzo szybko, Właśnie z tą bronią uniesioną do góry, jednak nie mogąc tak naprawdę się bronić. I to mi troszkę przypomina World War III, tam też gdy biegliśmy, wasza broń była w górze uniesiona. Gdy natomiast będziemy grali z noktowizorem, nie będziemy mogli strzelać z przycelowania, no bo teoretycznie, gdy macie na głowie noktowizor, to podobno, nie znam się, nie jestem wojskowym, w praktyce nie można z tego przycelowania strzelać. Do tego w Call of Duty Modern Warfare nie będzie więcej sytuacji, w której zaczynamy mecz, mówiąc kolokwialnie, z dupy. Teraz wszystkie spotkania będą zaczynały się od jakiegoś ładnego cinematiku, który będzie wprowadzał nas w walkę, po prostu w jej charakter, w całe środowisko. Czyli na przykład będziemy spuszczali się z jakiegoś małego Little Birda albo podjeżdżali na pace żuka, tak, bo w grze będzie polski żuk. Także moi drodzy, informacji sporo, mam nadzieję, że ciekawe, mam nadzieję, że materiał okazał się dla was przydatny. Pamiętajcie, Kromka gada, radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa!